Dzień dobry. Opowiem Wam, co to jest fotoimpulsator typu K3460, zwany również impulsatorem fotoelektrycznym. Fotoimpulsator jest to urządzenie, które jest stosowane w dźwigach licencyjnych i służy tam ono do tego, by taki dźwig wiedział, w których miejscach znajdują się poszczególne przystanki, mówiąc inaczej piętra. Tutaj mamy fotoimpulsator starego typu, na zwykłe światło żarówki. Dzisiaj przeważnie zastępuje się fotoimpulsatorami na podczerwień. Występowały również impulsatory magnetyczne, w których zamiast żarówki bądź innego źródła światła znajdował się magnes stały, natomiast po bokach były umieszczone kontaktrony. Jego zasada działania opiera się tylko i wyłącznie o magnetyzm. W tym impulsatorze możemy wyróżnić tak naprawdę cztery zasadnicze elementy. Żarówkę, po bokach dwa elementy, w których znajdują się fototranzystory oraz skrzynkę z elektroniką. W momencie, kiedy włączymy zasilanie, żarówka zacznie świecić. Typowo taki fotoimpulsator współpracuje zawsze z parą przekaźników. Dlatego parą, że posiada on tak jakby dwie fotokomórki. Aby w jak najbardziej rzeczywisty sposób pokazać zasadę działania takiego fotoimpulsatora, użyjemy sobie do pomocy pary przekaźników, z którymi normalnie taki fotoimpulsator współpracuje. Fotoimpulsator ten posiada dwie fotokomórki, z których każda niezależnie steruje jednym przekaźnikiem. W tych elementach po bokach możemy znaleźć wycięcie tutaj w postaci takiej malutkiej dziureczki z jednej i z drugiej strony, wewnątrz której znajduje się fototranzystor, który później pokażę bliżej. Jeżeli przerwiemy strumień światła pomiędzy żarówką i fototranzystorem, to wzbudza się odpowiedni przekaźnik. Może je zamienię miejscami, tak by prawy wzbudzał się z prawą, a lewy z lewą. Spróbujmy zatem jeszcze raz. Wyraźnie widać, że przerwanie strumienia światła wzbudza odpowiedni przekaźnik. Oczywiście, gdybyśmy przerwali strumień światła w obu kierunkach, wzbudzimy obydwa przekaźniki. Podobnie stanie się w sytuacji, w której na przykład żarówka ulegnie awarii. Opcjonalnie na ten fotoimpulsator można było jeszcze założyć metalowy element, który posiadał jedynie dwa wycięcia po bokach, przez które światło mogło wydostać się w stronę fototranzystora, natomiast było blokowane we większości pozostałych kierunków.
Jak możemy się przyjrzeć, po bokach na tym elemencie znajdują się dwa wąskie wycięcia. Zajrzyjmy teraz do wnętrza naszego fotoimpulsatora. Zdejmijmy z wierzchu pokrywę, na której znajduje się tabliczka znamionowa. Na tabliczce tej widzimy, że nasz egzemplarz pochodzi z 76 roku. Wewnątrz fotoimpulsatora znajdują się następujące elementy. Listwa zaciskowa, do której doprowadzone są przewody, dwie płytki wzmacniaczy, na każdej z nich znajduje się szereg oporników, trzy tranzystory, dioda Zenera oraz tutaj schowana, o w tym miejscu, dioda zwykła zabezpieczająca przeciw po prostu gasząca przepięcia. Do listwy zaciskowej doprowadzone jest 6 przewodów, mianowicie dwa przewody zasilające dla żarówki, dwa przewody zasilające dla elektroniki oraz dwa przewody, do których dołączane są przekaźniki. Przyjrzyjmy się bliżej naszej płytce z elektroniką. Tak wyglądają poszczególne elementy. Wewnątrz palców, tutaj widzimy przewody, które odchodzą, znajdują się fototranzystory. Tutaj możemy zobaczyć wygląd naszego fototranzystora po zdjęciu pokrywy. Jest on umieszczony w takim nawierconym otworze. Natomiast powiedzmy sobie jeszcze coś nieco o naszej żarówce oświetlającej fototranzystory. Jest to żarówka bagnetowa na napięcie 24 V i o mocy 21 W. W normalnej windzie możemy znaleźć zamocowany na jej dachu jeden fotoimpulsator. W szybie wzdłuż prowadnicy zamontowane są przesłonki, wzdłuż których porusza się ten fotoimpulsator, które w odpowiednich miejscach zasłaniają żarówkę względem odpowiedniej fotokomórki. W typowej windzie dwubiegowej ich układ jest naprzemienny, gdzie na każdy przystanek znajdują się trzy przesłonki po stronie jednej z fotokomórek. Środkowa służy do oznaczenia miejsca, w którym kabina ma się zatrzymać, skrajne służą jako miejsce, w którym kabina schodzi na wolny bieg, natomiast każde kolejne piętro ma przesłonki po przeciwnej stronie niż piętra sąsiednie. W dźwigach szybkobieżnych możemy tych fotoimpulsatorów spotkać więcej. Również w niektórych nietypowych rozwiązaniach można było spotkać dodatkowy fotoimpulsator oraz, co ciekawe, czasami w roli kontroli prędkości dojazdu w dźwigach dwubiegowych drzwiami automatycznymi. Tutaj możemy zobaczyć rysunek, na którym jest pokazane, w jaki sposób przesłonki są rozłożone w szybie dla typowego dźwigu o prędkości 0,7 m na sekundę. Tak jak było mówione, na każdym piętrze znajdują się trzy przesłonki. Jedna służy do zatrzymania się. Fotoimpulsator znajduje się pośrodku tej przesłonki, podczas gdy kabina stoi na piętrze, równając poziom swojej podłogi.
oraz dwie przesłonki, na których kabina zwolni. Za chwilę zobaczymy to w akcji na filmie. Przystanki końcowe oczywiście nie posiadają trzech, tylko dwie przesłonki oraz dodatkową po stronie przeciwnej. Każde kolejne piętro, każdy kolejny przystanek posiada przesłonki po przeciwnej stronie niż piętra sąsiednie, to znaczy dla przeciwnej fotokomórki. Czyli jeżeli na przykład na piętrze pierwszym przesłonka wchodzi w tą stronę fotoimpulsatora, to na piętrze następnym będzie wchodziła na stronę przeciwną. To, na którym dokładnie w piętrze znajduje się kabina windy, oczywiście jest zapamiętane w rejestrze zbudowanym na przekaźnikach. Taki układ w postaci właśnie dwóch fotokomórek zamiast jednej był podyktowany tym, że dzięki temu obwody przekaźnikowe, które rejestrują pozycję kabiny, mogą być prostsze oraz bardziej niezawodne. Pokażę teraz, jak wygląda praca takiego typowego fotoimpulsatora zamontowanego na prawdziwej windzie. Zróbmy ciekawy eksperyment, podczas którego sprawdzimy, czy nasz fotoimpulsator można oszukać zewnętrznym źródłem światła. Załączyłem napięcie na elektronikę fotoimpulsatora, natomiast nie włączyłem jego własnej żarówki. Jak widać, przekaźniki przyciągnęły swoje kotwice. Wyobraźmy sobie sytuację, podczas której żarówka fotoimpulsatora jest przesłonięta przesłonką, natomiast my, używając na przykład chińskiej latarki z marketu, spróbujemy zaświecić w jeden z fototranzystorów. Z odległości 20 cm bez problemu. Ale oddalmy się dalej. W tym momencie odległość wynosi około 1,5 metra.
Okazuje się, że z tej odległości nie da się już wzbudzić. Natomiast jeżeli tutaj znajdowałaby się przesłonka, to nie bylibyśmy w stanie zaświecić pod takim kątem, a dopiero pod większym. Świecąc pod kątem 45 stopni, nie jestem w stanie oszukać fotoimpulsatora nawet z odległości 25 cm. Aby eksperymentu stało się zadość, spróbuję jeszcze raz oszukać fotoimpulsator, ale używając reflektora halogenowego o mocy 650 W z soczewką skupiającą. Żeby mieć porównanie co do jasności, nie będę regulować ekspozycji w kamerze. W tym momencie świecę z odległości około 2 metrów i pod kątem 45 stopni. Spróbuję z innej strony. Widzimy, że fotoimpulsator bez problemu się wzbudza. Z odległości około 30 cm można zauważyć, że jesteśmy w stanie oszukać obydwie fotokomórki. I tak oto zobaczyliśmy, jak jest zbudowany oraz do czego służy fotoimpulsator stosowany w dźwigach licencyjnych. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.